Trzeba trochę gazu dodać. Dwójeczka. Jedziemy. Tylko tutaj jeszcze jest jedna rzecz, która może przeszkadzać. O, podpórkę trzeba ją schować. Trochę gazu i jedziemy. <clears throat> Muszę przyznać, że ta jazda tym motorem jest mega agresywna i bardzo hardkorowa. No dobra, czasem tak się zdarza. Na tej drodze trzeba uważać <clears throat> na jednego typa. To jest nasz kuzyn, który sobie tutaj jedzie nawalony swoją zielono-szarą, brudną, cholera wie czym. I on ogólnie wam nie ustąpi. Droga jest jego i koniec. Ja sobie pojadę tym razem normalnie tutaj tą drogą, bo jest po prostu szybciej.
I tak jak teraz widzicie, tu jedziemy sobie tą drogą. Minęliśmy jedno gospodarstwo i tutaj po lewej stronie będzie też drugie gospodarstwo, raczej taki dom. Tutaj wrzucamy drewno, ale nas interesuje dom po lewej stronie, który jest kawałek dalej. O, to jest ten dom tutaj. Oj, kurwa! I przy okazji jeszcze jechał ten osioł. Dobra, jeszcze raz. O kurde, miałem fuksa. Nie mam kasku. Kask jest w pokoju moim. Tam w chacie. Przy takich manewrach można zginąć i w tym momencie zaczynacie, bo to też nie powiedziałem wam o tym, ale śmierć tutaj, jak tworzycie grę, to musicie wyłączyć sobie permanentną, bo inaczej będzie game over, ale jak się zginiecie, to respawnujecie się koło kościoła, tuż przy sklepie i w tym momencie jesteście bez pojazdu, bez niczego. Jedynie co możecie zrobić, to pojechać tym pierdolonym autobusem. Oczywiście musicie być grzeczni, bo jak będziecie niegrzeczni, czyli zapalicie papierosa, to was może kierowca wypierdolić z tego i będziecie musieli iść całą drogę z papcia, a tak przynajmniej może gdzieś tam was porzucić. I jak to zrobić? Jak zrobić, żeby się zatrzymał? O nie, deszcz. Musicie pokazać kciuk w górę, to wtedy was wypuści. I zatrzyma się tylko tam, gdzie najbliżej macie do swojej chaty. Znaczy wy wybieracie, nie? Bo on jedzie autostradą, on nie jeździ tymi dróżkami. Tu jest mechanik. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Coś tutaj tego, tu trójeczka. Musimy minąć mechanika i po prawej stronie jest opuszczone gospodarstwo, nawiedzone zresztą. Polecam przyjechać tutaj w nocy, to zobaczycie. A jak nie, to ja wam pokażę. Kurwa się wyjebał. Dobra, to jest to miejsce, które nas interesuje. Siup. Gasimy. Jak będziemy sobie ten, to sobie zakręcamy. Nóżka, niech się tutaj oprze i idziemy do chaty. Wyciągamy nasz młotek. To jest on tutaj.
Musimy rozwalić te drzwi. Jedne i drugie. Dobra, młotek możemy sobie schować. I idziemy na górę. Tutaj są schodki. I tutaj na tym poddaszu jest gniazdo os, które może was zabić. Dlatego też sobie kucamy i wzdłuż krawędzi bezpiecznie sobie idziemy. Oponki możecie schować sobie do waszej kejdy lub po prostu je wyrzucić przez to okienko. Jako że ja mam plecak, to od razu je sobie biorę. I wracamy z powrotem do naszej miejscówki. Do mechanika nie będę wracać, bo tam u niego w sumie nic nie mam, a nawet jeżeli byśmy mieli, znaczy, jeżeli byście dostali od rodziców trochę więcej kasy niż ja, to polecam wam kupno sobie paru części. Dobra, zamykamy zawór. Czekaj, musi być pionowo. Kopniak. Dobra. I podpórkę. I jedyneczka, jedziemy. To polecam wam wjechać do tego mechanika i zrobić pewną taką małą, fajną, jakby to powiedzieć, fajny zakup. Bo dopóki wszystkie części są rozmontowane, czyli leżą luźno u nas w garażu, czy nawet jeżeli zainstalujecie, ale potem na przykład stwierdzicie, że dobra, chcę ją wymienić, no to trzeba ją wykręcić, to taka część pojawia się równolegle u mechanika w wersji nówka cewka, czyli niebite, niezniszczone i tak dalej. Co zresztą zaraz zobaczycie. Ja sobie tutaj tylko zaparkuję naszą furą. Co? Tu sobie zejdę, nóżkę. Otwarte ma? Otwarte. I można sobie, zobaczcie, to są wszystkie części, które aktualnie leżą u nas w garażu, są niewymienione. I ja na przykład polecałbym Wam dokonania zakupu pewnych rzeczy. Na pewno rozrusznik i alternator. Któraś z tych części to jest bardzo ważna rzecz, żeby ją mimo wszystko wymienić. 425 kosztuje alternator, a 295 zapłacimy za rozrusznik. Tylko to są nowe rzeczy. Tak samo sprzęgło, czy w ogóle skrzynia biegów. To są, wiadomo, to są duże kwoty, ale jest duże prawdopodobieństwo, że któraś z tych części na pewno jest zjebana. Ja niestety tej kasy nie mam. I faktem jest, że najlepiej byłoby wymienić sobie alternator, myślę.
No terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Więc jeżeli mam wybrać mniejsze zło, to wybiorę sobie właśnie to.
Jak widać, sprzedawca, no i zobaczcie, zostało nam niewiele kasy. Korbowody to jest tłok, to nie jest 1000, tylko to są w sensie 1, 2, 3, 4, 339, nie stać nas. Tutaj też nas nie stać, nie stać, nie stać, ojejku, to wszystko kosa. No niestety, tylko jedynie to wymieniłem sobie. Wiadomo, no nie musicie, no słuchajcie, wszystko wyjdzie dopiero jak odpalicie tego, znaczy jak odpalicie, jak spróbujecie odpalić, bo ja już z doświadczenia wiem, że za każdym razem coś było nie tak. Dlatego też wolę już sobie na tym etapie, dopóki mam jakieś tam pieniądze, to wymienić. Gdybym miał trochę więcej, to na pewno wymieniłbym jeszcze rozrusznik. Ale jako że nie mam, no to wybierzemy sobie akurat tę część, czyli alternator, czyli to, co odpowiada za ładowanie samochodu. Bo z elektryką to niestety różnie bywa. Dobra, wracamy do naszej miejscówki i uważamy na kuzyna. Kurwa. Będzie tylko niedowody. Dobra, jak się coś takiego wydarzy, to możecie zawsze możecie nasz pojazd, możecie sobie po prostu wziąć go w ręce i po prostu przetransportować sobie go. Siadamy i jedziemy. Jedziemy. Dobra, teraz tak, tu jest skrót. Teoretycznie... No dalej, wstawaj. Teoretycznie powiem wam tak, na temat tego skrótu to jest różnie. Możemy zaryzykować i pojechać. Patrzymy, czy nie jedzie pociąg z przodu i z tyłu. Ogólnie starajcie się nie skakać pomiędzy tutaj tymi torami, tylko jak już tak teraz jedziecie, to niech on jedzie. Z samochodami jest tak, że może się zablokować i wam stanie, co już mi się to nieraz zdarzyło, także ta droga tego skrótu jest kusząca, ale dosyć ryzykowna.
Na razie na spokojnie jedziemy. Skracamy duży dystans. No i przy okazji możemy jechać tyle, ile fabryka dała. Oj. Chyba jedzie pociąg. Już widać tutaj przejazd. Ja już sobie tak delikatnie zwolnię. Okej. Okej. Na razie powiedzmy, że jest bezpiecznie. Albo i nie. No, chyba jedzie pociąg tam. O kurde, jedzie pociąg. Dobra, spadamy. Zderzenie z pociągiem jest śmiertelne. I on naprawdę jedzie szybko. Jednak dobrze miałem przeczucie, że trzeba było spadać stamtąd. Właśnie to jest to, że chwila nieuwagi, coś tam się stanie, zatrzymacie się, coś wam tutaj się zepsuje i nagle, kurczę, patrzycie, a za wami jedzie cudowny pociąg. Już nieraz się zdziwiłem. Ale dzięki temu też skróciliśmy troszeczkę tą trasę i tak oto właśnie widać, że dopiero po 2 dniach stricte takiego dobrego przygotowania jesteśmy w stanie zacząć montować Satsumę, bo w każdym innym przypadku i tak czeka Was podróż do miasta, podróż po te opony, bo bez tego nic nie zrobicie. Niestety. Oczywiście możemy sobie tą Satsumę zacząć montować wcześniej, ale po prostu będzie to o wiele bardziej trudne, frustrujące i bezsensowne. No, jedziemy. Dwójeczka. Trójeczka. Jak sami też zauważyliście, ja mam Satsumy po polsku.